Muszę przyznać, że jest to bardzo trudny tydzień dla fanów Gojo. Najpierw manga, a potem coś takiego. No cóż, przed najsilniejszym stoją duże wyzwania i jeszcze większe testy umiejętności. Ale spokojnie, wszystko dzisiaj wytłumaczymy. Shibuya w Jujutsu Kaisen słynie z tego, że nie oszczędza nikogo i dobrze widzimy to również po tym, co zdarzyło się w dziewiątym odcinku. Ale zacznijmy od początku. Wszystko zaczyna się od domeny, która, jakby nie patrzeć, oczekuje właśnie tej jednej konkretnej postaci w osobie Gojo Satoru. Potem, w związku z chaosem na stacji rozdysponowanym przez Geto, inni czarownicy muszą zająć się działaniami z dala od centrum wydarzeń. Te czynniki pozostawiają najsilniejszego samemu sobie i wręcz skwapliwie chciałoby się rzec, czy Gojo nie jest tak właściwie samotny od dwunastu lat? Odpowiedzcie sobie na to pytanie póki co sami, bo odzew autorów zobaczymy już pod koniec tego odcinka. Choso, Hanami i Jogo walczą o to, żeby zatrzymać Jogo jak najdłużej w jednym miejscu i niczym Sun Tzu korzystają przy tym z ich największego udogodnienia, czyli anturażu. Otoczenie złożone z ludzi oraz ograniczonej przestrzeni metra kreuje dla nich, no jakby nie patrzeć, idealne otwarcie do użycia techniki amplifikacji domeny. Jak działa ta technika? Cóż, chodzi tutaj o użycie wzmocnienia jednej z technik domen, aby wyłączyć zdolność inherentną drugiej postaci. Taką zdolnością jest rzecz jasna C T Gojo, czyli bezkres albo nieskończoność, jak kto woli. Mimo tego, że i Jogo, i Hanami to wiekowe duchy, to nie było kompletnie szans, aby w pojedynkę udało im się przebić ilość przeklętej energii, aby wyłączyć Infinity i z tej racji podeszli do tego w dwójkę. A wtem Gojo to skontrował. Największym błędnym założeniem, jakie mógł sobie wytoczyć ten team, to fakt, że Gojo nie będzie walczył wręcz, plus że nie potrafi rozszerzyć przestrzeni swojego Cursed Energy. W taki sposób Gojo mógł nie tylko dowolnie zmieniać style walki, dostosowując się do środowiska, ale i finalnie zneutralizował Hanami tylko za pośrednictwem rozszerzenia przestrzeni. W wielkim skrócie, przestrzeń między jego energią, Hanami a ścianą zaczęła się w pewnym momencie przesycać w związku z tym, że Gojo cały czas ją rozszerzał, a ciało Hanami blokowało. W taki pozornie nieszkodliwy sposób Gojo ku swojej uciesze był w stanie wyeliminować jednego z potężnych duchów, nie narażając tak naprawdę nikogo. Gdy Choso zintensyfikował działania, a Mahito wskoczył ze swoim asem, to niejako podświadomie Gojo użył rozszerzenia w zaledwie jedną piątą sekundy. To dało mu na tyle wielką chyżość techniki, że więcej osób nie było zagrożonych, a na tyle dużo czasu, aby do końca pokonania przemienieńców silniejsze klątwy pozostały unieruchomione. To przekalkulowane ryzyko się opłaciło i w sumie bardzo cenię sobie fakt, że widzieliśmy i proces myślowy protagonisty, i antagonistów.
Wszyscy powątpiewali w metody Gojo, a tymczasem on pokazał, że jest nieszablonowy, a wychodzenie poza schematy to jego drugie imię. Tylko że co dzieje się potem? Czemu potem, jak mieliśmy wejść w stan euforii, od razu wszystko tak szybko się zmieniło? Chodzi mi tutaj oczywiście o nowego, starego przyjaciela, czyli Suguru Geto, którego my obserwowaliśmy od dawna, a o którym sam Gojo domyślał się, zanim Shibuya się w ogóle jeszcze zaczęła. Geto, tłumacząc duchom więzienie, powiedział o minucie, ale nie wspomniał o jednej arcyważnej kwestii, a mianowicie chodzi tutaj o minutę w głowie osoby, która ma właśnie być pieczętowana. Mimo tego, że imitacja przywitania Geto nie udała się nowemu posiadaczowi, tak symultanicznie, gdy odruchowo Gojo się uśmiechnął, to przypomniały mu się też wszystkie wspólne chwile. A to było wystarczająco dużo, aby w trakcie dwóch, trzech sekund w realnym świecie w głowie Gojo minęła minuta. Nie wiem, czy widzicie tą zależność, ale pieczęć Kenjaku, bo tak naprawdę ma na imię ten potężny czarownik, działa dokładnie tak samo jak pustka Gojo, tylko neutralizuje w nieco bardziej skomplikowany sposób. To, na czym pragnąłbym się skupić, to oczywiście słowa Gojo. Moje sześć oczu mówi mi, że jesteś Suguru Geto, ale moja dusza, moja dusza wie co innego. Rozumiecie? Wszystko w świecie podpowiadało mu, że to jego przyjaciel. Prócz faktu Shinjuku nie było żadnych podstaw do tego, aby myśleć inaczej. Kenjaku wziął go pod włos, a mimo to Satoru intuicyjnie, kompletnie podświadomie wiedział, że to, co stoi przed nim, w żadnym stopniu nie jest jego dawnym przyjacielem. Może to kwestia miłości platonicznej, która jest ważniejsza niż samo wykrywanie przeklętej energii. Co o tym myślicie? Kenjaku żegna się z Satoru, ale my tutaj nie o tym. Raczej mało z rzeczy, które mogły zostać niezauważone, a każdy oglądał ten odcinek w sumie na własność. Ja za to chciałbym się skupić na zabiegu, który zafundowali nam realizatorzy tego cudownego sezonu. Być może niektórzy z was zauważyli, ale chodzi tutaj rzecz jasna o rozmówienie się o Yucie. Zawsze byłem do tego sceptyczny, jeśli chodzi o stwierdzenie, że ten prześcignie Gojo, ale Kenjaku, osoba ze znacznie większym stażem, odpowiedziała na pyskówkę swojego Nemezis, że nawet nie ma takiej opcji. Wiecie, co w tym wszystkim było najlepsze? Ukazanie, jak część pieczęci zasłania Gojo Rikugan, czyli wszechwiedzące oczy. Gojo nie tylko nie czuł już w tamtym momencie swojej energii, ale nie miał żadnych perspektyw. Nie widział przyszłości, wszystko co wykrztusił z siebie to słowa, które miały tylko załagodzić mu świadomość tego, że nie tylko prawdopodobnie to jego koniec, ale i koniec Suguru Geto, jakiego pamiętał.